Hej, hej! Przed Wami recenzja książki Eriki Ruth Neubauer. Jest to Morderstwo w Mena House. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Skarpa Warszawska, a jej premiera była 12 marzec 2025. Słuchajcie, do książki podeszłam ze sporym zdziwieniem, gdyż dosyć długi czas wydawało mi się, że będzie to romans, tylko nie potrafiłam zlokalizować, z jakim mężczyzną i o którą kobietę chodziło. <laughs> Pomimo tego, że opowieść jest z perspektywy postaci, to nasza kobieca osobowość często opisuje swoją ciotkę, z którą przybyła do pewnego miejsca, oraz dorosłą już córkę wpływowego mężczyzny, która kokietuje niemal każdego poznanego, wiecie, samca. Naszą postać to bardzo denerwuje, gdyż bywa, że utrudnia jej pobyt oraz najlepiej jak potrafi odstrasza potencjalnych zainteresowanych. No, ojciec niezdecydowanej dziewczyny wciąż opowiada naszej postaci, jak trudno jest ją wychować, zdradza nawet stan jej dorastania oraz problemy, z którymi wciąż się mierzy. Czasami brzmi to jak usprawiedliwianie jej i tak też nieraz nasza osoba ją i tą całą sytuację postrzegała. Sama jednak ma oko na pewnego dżentelmena, który jest mocno tajemniczym mężczyzną. Nie zawsze odpowiada na zadawane pytania i często zostawał ukazany jako ktoś, kto ma wiele tajemnic. Czasami znikał, a nieraz ulatniał się w momencie, kiedy ojciec młodej damy pojawiał się w pobliżu. No, kobieta zauważa coraz więcej zależności między różnymi postaciami i właśnie swoją spostrzegawczością zwraca uwagę innych osób. W pewnym momencie robi się dosyć mrocznie, gdyż nikt nie może odnaleźć córki wpływowego mężczyzny. No i niedługo potem kobieta odnajduje jej zwłoki. No i od tego momentu każdy robi się podejrzany, co oczywiście sami zauważamy. <laughs> Wiecie, i tutaj jakby opowieść troszeczkę przyspiesza, bo wcześniej to mieliśmy jakby przedstawienie akcji, zapoznanie się z postaciami, z ich życiem. No, czytając słowa od jednej ze stron, często bywało wiele niedopowiedzeń, gdyż nie skupiała swojej uwagi na każdej osobie, a nieraz nawet sama zachowywała się w sposób trochę nierozsądny. Wtedy sama tuszowała swoje wybryki, lecz nadal rozglądając się za czymkolwiek, co naprowadziłoby ją na trop zbrodniarza. No aż byłam ciekawa, kto pierwszy właśnie ten trop odnajdzie. <laughs> Według mnie jest to całkiem dobry kryminał, który ma dosyć spokojny, jakby utrzymany na dawniejsze lata styl, gdzie wszędzie liczyła się kultura, a dobre wychowanie nie zawsze szło w parze z majętnością. Autorka wykazała duże zrozumienie dla rozkapryszonej bohaterki, gdyż nie patrzyli na nią przez pryzmat flirtów, lecz widzieli też smutek w jej przeszłości, co właśnie tłumaczyli z punktu widzenia osoby doświadczonej życiowo. I w ten sposób postacie wydawały się nieco starsze niż w rzeczywistości. Nie wiem czemu, ale na myśl przyszły mi książki Agaty Christie, gdzie ujawniało się właśnie podobne postępowanie.
No wiecie, cała opowieść jest przejrzyście wydania, w nieco większym druku, ma bardzo lekki styl. Myślę, że to kryminał obyczajowy, po który na spokojnie można sięgnąć bez myśli o tym, że nie sprostał naszym oczekiwaniom, bo zawsze będzie tutaj coś, co nas po prostu, jak to mówią moje dzieci, wkręci. <laughs> Także książka jest świetna, uważam, że warto ją przeczytać. No i oczywiście zachęcam do jej poznania. Trzymajcie się ciepło, pa pa!